Witajcie widzowie na kanale Strefa Wojska. Wokół nas dzieje się bardzo dużo, a więc zapraszam na kolejne wojskowe newsy. A dziś pogadamy m.in. o norweskich F-35, które zaczną latać na biopaliwie. Czy chodzi wyłącznie o ekologię? Otóż nie, ale o tym więcej za chwilę. Powiem wam też o kolejnej aferze korupcyjnej na Ukrainie. Prawdopodobnie przepalono dziesiątki milionów euro. Pojawi się także wątek naszych zachodnich sąsiadów. Dokładnie sprawa dotyczy przebazowania do Polski systemów Patriot. W odcinku pogadamy też o Filipinach oraz ich planach zakupu kolejnych FA-50 oraz o Republice Czeskiej, która chce kołowych transporterów opancerzonych nowej generacji. Sami widzicie widzowie, że miałem rację i jest o czym rozmawiać. A zatem nie przedłużając, zacznijmy wojskowe newsy. Kolejny zmodernizowany F-16 w greckich siłach powietrznych. Niedawno gadaliśmy o zakończeniu dostaw wszystkich 24 Desora Rafale, które pozyskali Grecy. Tymczasem nastąpiło kolejne wzmocnienie tamtejszych sił powietrznych. Oficjalnie poinformowano o dostarczeniu już 30 egzemplarza zmodernizowanego F-16 do standardu V. Niemniej to nawet nie połowa samolotów przewidzianych do tego programu. W sumie zmianom ulegnie 83 myśliwce. Program zapoczątkowany jeszcze w 2018 roku kosztował prawie $1 miliard. W ramach zmian zostanie zamontowany m.in. radar w technologii ASA, nowy komputer misji czy wielkoformatowe wyświetlacze. Wszystkie prace mają się zakończyć do 2027 roku i niewykluczone, że jeszcze kilkadziesiąt sztuk zostanie poddany zmianom. Kolejnym krajem, który już niedługo rozpocznie swoją własną modernizację floty F-16 jest Polska. Nas czekają prace nad 48 sztukami F-16 i mam nadzieję, że jak w przypadku Grecji, zdecydowana większość prac odbędzie się na terenie naszego kraju. W Europie samoloty o podobnym standardzie będzie posiadać jeszcze tylko Słowacja i Bułgaria, które pozyskały F-16 Block 70. Takie plany ma także Turcja. One pod względem możliwości odpowiadają właśnie F-16V. Inne kraje z kolei przerzucają się na F-35, a Rumuni, którzy dysponują flotą 49 amerykańskich Sokołów, większych prac modernizacyjnych nie planują. Rozpocznie się proces ich wycofywania wraz z wprowadzeniem do linii F-35 od około 2030 roku. Rosjanie przebadają Abramsa. Kolejny zachodni czołg trafi do badań. Na X ujawniono wideo z transportu amerykańskiego czołgu Abrams, który Rosjanie zdobyli na froncie. Dokładnie chodzi o egzemplarz M1A1SA UKR. Zapewne podróżuje on do fabryki Ural Wagon Zawód w Niżnym Tagile, głównego miejsca produkcji pancernego sprzętu w Rosji. Pod koniec grudnia zeszłego roku również wyciekły materiały ukazujące transport Abramsa, więc niewykluczone, że to ten sam egzemplarz. Do tej samej fabryki trafił także zdobyczny Leopard 2A6, także Rosjanie będą mogli sobie porównać dwie zachodnie konstrukcje. Rzecz jasna M1A1SA nie może się równać z najnowszymi Abramsami dostarczonymi niedawno do Polski, a więc M1A2 SEP-V3, a w dodatku może mieć pewność, że Amerykanie pozbawili przekazane czołgi wszystkich wrażliwych technologii. Mimo to dla Rosjan i zapewne także Chińczyków to nie lada gratka przyjrzeć się z bliska amerykańskiej technologii. Czy uda im się coś skopiować i zastosować to we własnych produktach? Czas pokaże. Amerykanie inwestują w rozwój produkcji Patriotów i Stingerów. Ukraina pokazała ponownie słuszność tezy, że podstawą długotrwałego konfliktu nie jest najnowszy sprzęt, ale jego ilość, ale także amunicja. Z tym kraje Zachodu mają niestety duże problemy z racji osłabionego przemysłu. Wzrost zdolności produkcyjnych do satysfakcjonującego poziomu potrwa jeszcze kilka lat, ale amerykańscy politycy postanowili konkretnie wzmocnić ten proces, przeznaczając na to pół miliarda dolarów. Chodzi o przyspieszenie wytwarzania przede wszystkim systemów Patriot, ale także Stingerów, czyli takich amerykańskich piorunów. Warto, myślę, podkreślić, że takie amerykańskie firmy jak Lockheed Martin czy Boeing rozpoczęły niezbędne inwestycje, bazując na swoich własnych środkach, ale pieniądze federalne powinny cały proces przyspieszyć. Dla przykładu producent PAC-3 MSE, a więc właśnie Lockheed, chce do 2027 roku zwiększyć ich produkcję do około 650 sztuk rocznie. Gorzej jest ze Stingerami, bo od kilkunastu lat nie są produkowane. Wznowienie produkcji, mówiąc wprost, dość starego rozwiązania nie jest takie proste, bo część elementów nie jest już wytwarzana, a więc de facto trzeba szukać dla nich zamienników. Natomiast patrząc na zapotrzebowanie, czy to Ukrainy, czy innych krajów, zdecydowano się podjąć tego zadania, szczególnie, że ich następca planowany jest nie szybciej niż za około 3 lata. Przypominam widzowie, że Stingery znajdą się także na wyposażeniu naszego wojska, a to za sprawą pozyskania śmigłowców uderzeniowych Apache. Wraz z nimi zakupiliśmy m.in. Stingery. Nic nie wiadomo, czy planowana jest integracja z nimi piorunów, choć osobiście wątpię w takie rozwiązanie. Po co Amerykanie mają sobie robić konkurencję? Skoro planowany jest nowy Stinger, to miejmy nadzieję, że Mesko bez zakłóceń i z odpowiednim wsparciem rządowym będzie pracować nad piorunem NG, który ma mieć dużo lepsze parametry od obecnie stosowanej wersji, m.in. w takich aspektach jak zasięg czy odporność na zakłócenia. Życie pokazało, że polski produkt jest nie tylko na takim samym poziomie co amerykański, ale wręcz i lepszym. Filipiny chcą kupić kolejne FA-50. Tamtejszy Departament Obrony ogłosił, że chce kupić następne FA-50. Tym razem w wersji Blok 20, czyli niemalże tożsamej z wersją PL. Filipiny chcą dokupić 12 sztuk, czyli łącznie będą posiadać 24 egzemplarze. Negocjacje trwają i podpisanie umowy przewidywane jest maksymalnie do połowy tego roku. Potencjalny kontrakt ma wynieść około 680 milionów dolarów. Pierwszy tuzin kosztował Filipińczyków około 420 i weszły do służby w 2017 roku. Obecnie planowana jest ich modernizacja, która ma kosztować około 100 milionów dolarów. W ramach Blok 20 jedną z ważniejszych zmian jest zamontowanie radarów technologii AESA. Koreański producent proponuje SRR-500A, którego testy już się rozpoczęły, bądź Phantom Strike produkcji amerykańskiego Raytheon, należącego do korporacji RTX. Na takie rozwiązanie zdecydował się nasz kraj i prawdopodobnie tą samą drogą pójdą Filipiny. Do tego wersja Blok 20 będzie mogła tankować w powietrzu czy używać nowego typu uzbrojenia, jak najnowszy typ pocisków Sidewinder czy w przyszłości AIM-120 AMRAAM, ale w tej sprawie ciągle trwają negocjacje z Amerykanami. KAI proponuje w ramach alternatywy pociski europejskie od MBDA czy Iris-T od niemieckiego Diehl'a. Do tego trzeba jeszcze doliczyć pociski manewrujące powietrze-ziemia typu KEPT 350K2, czyli słynne Taurusy, aczkolwiek nie jest to wariant tożsamy z klasycznym pociskiem. To pomniejszona wersja dostosowana do możliwości udźwigu FA-50. Tymczasem produkcja FA-50PL już trwa i pierwsze dostawy z puli 36 myśliwców mają się rozpocząć jeszcze w tym roku i do 2028 roku będziemy posiadać łącznie 48 sztuk. Te już 12, które mamy, będą dostosowane do wersji PL. Nasza flota pod względem wielkości będzie drugą po koreańskiej. Czesi poszukują nowych kołowych transporterów opancerzonych. Kiedy my kupujemy nowe Rosomaki w tradycyjnej wersji oraz w tej zmodernizowanej L, Czesi rozpoczęli poszukiwania zupełnie nowej generacji pojazdu dla swoich sił lądowych. Za kilka lat będą co prawda dysponować flotą kilkuset CV-90, ale gąsienice to gąsienice, a potrzeba także czegoś na kołach. Obecnie używanym KTO jest Pandur II w wersji 8x8 w liczbie 127 egzemplarzy. Choć potrzeby są większe, szacowane na około 200 sztuk. Służą one od 2009 roku i najwyższy czas je zmodernizować, ale według Pragi taka operacja ma być po prostu nieopłacalna. W związku z czym miały się rozpocząć poszukiwania ich następcy, tudzież konstrukcji, która przez jakiś czas będzie służyć obok nich. Odpowiednie zapytanie miało zostać wysłane do takich producentów jak Patria czy GDLS. W grze mają być konstrukcje typu Pandur Evo 8x8, Striker, Boxer czy AMV XP. Ten sam model, który do służby przyjmuje właśnie Słowacja. Co patrząc na częste wspólne zakupy podobnego typu sprzętu przez Pragę i Bratysławę może wskazywać potencjalny kierunek zakupu. Może, ale nie musi. Czesi chcą pojazd, który będzie posiadał aktywny system ochrony, zostanie lepiej przystosowany do walki elektronicznej, a także jego ochrona przeciwminowa będzie na wyższym poziomie niż w obecnie używanym Pandurze 2. Nie wiadomo, czy czeskie Ministerstwo Obrony wyznaczyło konkretny termin na odpowiedź producentom, czy harmonogram pozyskania następcy Pandurów. Choć bardziej się skłaniam, że projekt ten może być jednak przesunięty w czasie, patrząc na coraz większe problemy finansowe naszego południowego sąsiada. Media już od kilku tygodni przekazują informację, że z powodu właśnie zbyt małych środków zakup Leopardów 2A8, które mają zastąpić lokalne T-72M43, ma zostać przesunięty w czasie. O ile? Nie wiadomo. A skoro jesteśmy przy KTO, to przenieśmy się jeszcze na chwilę na Półwysep Iberyjski, bo tam wokół nowych pojazdów robi się coraz bardziej kłopotliwie. Hiszpanie planowali zakup nowych VCR Dragon 8x8 w liczbie około 350 sztuk do 2027 roku, choć docelowo mówiło się nawet o 1000 pojazdów. Dostawy miały ruszyć już w 2018 roku, natomiast pierwsze z nich przekazano dopiero pod koniec 2022 roku. Do końca zeszłego roku miało ich być już prawie 100, no ale realnie przekazano nie więcej niż 40. Program zatem łapie naprawdę spore opóźnienie, a w dodatku wymaga ciągłych dofinansowań i jego budżet wynosi już teraz około 2,5 miliarda dolarów, a wiele wskazuje na to, że będą potrzebne kolejne środki.
Niewykluczone, choć to scenariusz najbardziej radykalny, że zostanie całkowicie anulowany, ale patrząc na stopień zaawansowania projektu, wydaje się, że to najmniej prawdopodobny scenariusz. Zapewne zakończy się na kolejnych dofinansowaniach, karach umownych dla producenta i niezadowoleniu hiszpańskich żołnierzy, którzy ciągle używają m.in. starych transporterów M113. Norweskie F-35 na biopaliwie. Brzmi może dla kogoś z Was śmiesznie, ale to prawda. Norweskie F-35A oficjalnie zostały dostosowane do używania biopaliwa. Przeprowadzone testy zakończyły się sukcesem. Owa mieszanka nazywana jest zrównoważonym symetrycznie paliwem lotniczym. Ma się składać w 60% z tradycyjnego paliwa lotniczego, a w 40% z bioelementów, które pochodzą np. z resztek jedzenia, jak obierki po warzywach czy owocach. Co na to producent samolotu, a więc Lockheed Martin, program był wprowadzany w konsultacji z nim i podobno nie ma zagrożenia technicznego dla silników czy innych elementów F-35. Używanie takiego paliwa ma być bezpieczne, a sama wydajność samolotu nie ulega zmianie. Jedyne zastrzeżenie jest takie, że składniki bio nie mogą przekroczyć 50% w mieszance. Zatem na samych obierkach tudzież olejach roślinnych nie polatacie. Wbrew pozorom czynniki ekologiczne nie były wcale najważniejsze. Co prawda taki Eco F-35 wytwarza mniej CO2, ale potrzeby używania tradycyjnego paliwa będą znacznie mniejsze. Efekt tego taki, że Norwegia bardziej uniezależni się od zagranicznych dostawców, a i sam koszt paliwa będzie mniejszy. Potrzeba więcej paliwa? Po prostu będzie trzeba obrać więcej ziemniaków. Docelowo flota norweskich samolotów piątej generacji ma wynosić 52 egzemplarze, ale już światowa będzie liczyć tysiące sztuk. Pytanie oczywiście, jak na dłuższą metę będą sprawować się silniki F-135, które napędzają F-35, ale o tym dowiemy się tak naprawdę dopiero za kilka lat. Natomiast na teraz, jeśli coś wydaje się głupie, ale działa, to może wcale głupie nie jest. Dajcie znać, czy chcecie polskich F-35 napędzanych na polskich ziemniakach. Kolejna afera korupcyjna w ukraińskim wojsku. Dużo mówię o Ukrainie, ale trudno w obecnych realiach tego nie robić. Jednakże trzeba czasem powiedzieć też coś gorzkiego i tak będzie tym razem. Mianowicie u naszego wschodniego sąsiada wykryto jedną z większych afer korupcyjnych, które miały kosztować tamtejsze władze ponad 85 milionów euro. Sprawa dotyczy wadliwych mundurów polowych oraz kamizelek kuloodpornych, odpowiednio 50 i 80 tysięcy sztuk. Mundury miały być za głośne, to znaczy było słychać żołnierzy poruszających się w nich, co jak się domyślacie w warunkach frontowych potrafi dość łatwo zdradzić waszą pozycję. W dodatku z izolacją termiczną też było słabo. Z kolei kamizelki kuloodporne były mało kuloodporne. Nie chroniły żołnierzy w odpowiedni sposób. Dziennikarze zajmujący się sprawą odkryli, że firma, która realizowała kontrakt, była kierowana przez osobę z rosyjskim paszportem, a w dodatku naliczyła sobie ona bardzo wysoką marżę, sięgającą ponad 30%. Im głębiej kopano w sprawie, tym więcej odkrywano smaczków. Znaleziono m.in. powiązania między firmą a ukraińskimi urzędnikami odpowiedzialnymi za podpisane kontrakty. Już od kilkudziesięciu miesięcy nie ma ich jednak na Ukrainie. Tamtejsza prokuratura rozpoczęła ich ściganie. Ma im grozić nawet do 15 lat więzienia. Natomiast żeby nie było tylko negatywnie, to też jest dobra informacja dla Ukrainy.
Niemcy potwierdziły chęć przekazania co najmniej 9 nowoczesnych KTO Boxer w wersji dowódczo-eskortowej. Mają one działać na froncie wraz z RCH-155, które również są na podwoziu Boxera. Pierwszy egzemplarz został już podarowany naszemu wschodniemu sąsiadowi. Będą one stanowić dla haubic centrum dowodzenia. W ramach wyposażenia ofensywnego mają one wieżę RTC-30. Właśnie taka występuje na BWP Puma. Mamy tu armatę kalibru 30 mm oraz sprzężoną z nią karabin kalibru 7,62 mm. Do tego trzeba doliczyć podwójną wyrzutnię pocisków przeciwpancernych MELS, a więc niemiecką odmianę pocisków Spike LR. Natomiast nie wiadomo, czy ukraińskie boksery nie zostaną akurat tego uzbrojenia pozbawione. Niemieckie Patrioty powróciły do Polski. Wcześniej stacjonowały u nas w 2023 roku, ale po 9 miesiącach zostały wycofane. Teraz pojawiły się ponownie. Do Polski zostały przebazowane dokładnie dwie baterie w konfiguracji PAK-3, które zastąpią amerykańskie jednostki. One z kolei muszą przejść niezbędne przeglądy po prawie 3 latach służby. Ich zadaniem, jak się pewnie domyślacie, będzie ochrona okolic Rzeszowa, gdzie znajduje się hub transportowy z pomocą dla Ukrainy. Wraz z bateriami przybyło do nas 200 niemieckich żołnierzy. Patrioty będą odpowiadać za obronę na średnim dystansie, a na krótkim norweski NASAMS, który również pojawił się niedawno w Polsce. On z kolei zastąpił brytyjskie oddziały, które były wyposażone m.in. w baterię Skysaber, którego odpowiednikiem są polskie baterie systemu Narew. Niemcy mają pozostać u nas pół roku, ale nie można wykluczyć przedłużenia misji o kolejne miesiące. Tymczasem na koniec jeszcze wypadałoby złożyć gratulacje 47. prezydentowi USA, którym został Donald Trump. Co dokładnie przyniesie jego prezydentura, czas pokaże, ale sami przyznajcie, że wyłącznie na naszym wojskowym podwórku za jego sprawą będzie się działo dużo, nawet bardzo dużo. No i drodzy widzowie, dobrnęliśmy do końca. Ponownie dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam do sekcji komentarzy, aby podyskutować o tym, o czym dzisiaj z wami rozmawiałem. No i trzymajcie się. Miłego wtorku i do następnego odcinka. Hej!